Dzień dobry, witam serdecznie. Nazywam się Konopa Anna. Jestem właścicielem firmy Setup i serwisu informacyjnego e-commercenews.pl. To powitanie powinno mieć miejsce na początku naszego spotkania. Bardzo przepraszamy, problemy techniczne spowodowały, że pozdrowienia i przywitanie przesyłam na końcu wystąpienia pana Roberta. Bardzo mi miło, że Państwo gościli na dzisiejszym webinarze. Czym jest to spotkanie, czym było, czym jest BEOMNI 2020 Live? Jest to pewnego rodzaju pomost między tym, co wydarza się dzisiaj, a tym, co ma się wydarzyć w październiku, 16 i 17 października pod Wrocławiem w Zamku Topacz, bo wtedy odbędzie się konferencja dotycząca sprzedaży na marketplace'ach, konferencja dotycząca sprzedaży międzynarodowej, sprzedaży online. A z racji tego, że życie nie lubi próżni, postanowiliśmy do tego czasu uruchomić cykl spotkań, webinarów, podczas których będziemy opowiadać Państwu o meandrach biznesu e-commerce'owego, o kwestiach, o które często nas pytacie podczas rozmów, w korespondencji mailowej. I chcielibyśmy stworzyć takie miejsce, które będzie dla Państwa wartościowe. Kto za tym wszystkim stoi? Wspólnie z naszym partnerem, firmą Świat Przesyłek, organizujemy to wydarzenie, tak samo jak konferencję, która się odbędzie w październiku. I po co to wszystko robimy? Drodzy Państwo, chcielibyśmy dzielić się swoim doświadczeniem, swoją praktyką, bo razem z kolegami ze Świata Przesyłek od wielu lat zajmujemy się biznesem omnichannelowym, zajmujemy się biznesem e-commerce'owym i wierzymy w to, że omnichannel, że wielokanałowość, że wiele rynków to gwarancja stabilności naszych i Państwa biznesów. Dla kogo są te spotkania? Są to spotkania dla przedsiębiorców z rynku polskiego, producentów, dystrybutorów, którzy chcieliby skalować swój biznes na rynki zagraniczne, którzy szukają narzędzi, technologii, wiedzy na temat tego, jak uruchomić biznes online w kraju, ale i również w tym aspekcie europejskim. Bardzo cieszy mnie fakt, że zaangażowane w to wydarzenie są takie firmy jak Plenty Markets. Jest to nasz partner technologiczny, którego jesteśmy wyłącznym dystrybutorem tutaj na rynku polskim. Bardzo cieszy nas fakt, że w tych wydarzeniach będzie brał udział eBay niemiecki, <clears throat> który który będzie pojawiał się cyklicznie na tych webinarach. Bardzo nas cieszy fakt, że na tej wirtualnej scenie staną klienci. Zależało nam, aby zebrać ludzi z całej Europy, którzy będą dzielić się swoim doświadczeniem w sprzedaży na rynkach e-commerce. I co dalej? Dalej, drodzy Państwo, zapraszam na kolejny webinar, który odbędzie się już w kolejny czwartek o godzinie 11. A w międzyczasie serdecznie zapraszam do cyklu spotkań, do pewnego rodzaju dyskusji, którą uruchomiliśmy pod naszym serwisem e-commercenews.pl. W każdy wtorek o godzinie 11 będziemy dyskutować, rozmawiać o najpilniejszych sprawach związanych z e-commerce'em, związanych z gospodarką, z tym, co aktualnie dzieje się na rynku. Jeszcze raz bardzo dziękuję, że Państwo byli naszymi gośćmi podczas dzisiejszego spotkania i serdecznie zapraszam na kolejne wydarzenie. Do zobaczenia.